O nazwanie jednego z rond albo obwodnicy miasta imieniem Tadeusza Ryczaja zaapelowali do władz samorządowych przedstawiciele mieleckich seniorów. Z wnioskiem w tej sprawie wystąpiła Janina Tomczyk.
Rondo, które jest przy ulicy Przemysłowej i Alei Kwiatkowskiego, zlokalizowane jest w bliskiej odległości od dawnej głównej bramy WSK PZL Mielec. Jest dobrym miejscem mogącym upamiętnić i uhonorować osobę Tadeusza Ryczaja.
O upamiętnienie osoby dyrektora Ryczaja od wielu już lat upomina się Andrzej Talarek, mielecki publicysta i bloger internetowy, który podobnie jak Janina Tomczyk zasiada w nowo powstałej Mieleckiej Radzie Seniorów.
Ja nie zawdzięczam Tadeuszowi Ryczajowi wiele, natomiast uważam, że ludzka uczciwość wymaga, żeby tego człowieka docenić i przypominać faktycznie Mielczanom jego dokonania, bo z niego jest to, czy z jego pracy jest to, co w tej chwili mamy.
Reprezentanci mieleckich seniorów w swoim apelu do władz podkreślają, iż Tadeusz Ryczaj włożył olbrzymi wkład w rozwój Mielca, który stał się prężnym ośrodkiem przemysłowym, dającym zatrudnienie i utrzymanie wielotysięcznej załodze i jej rodzinom. Tadeusz Ryczaj zmarł w 2010 roku, a jego grób znajduje się na cmentarzu parafialnym w Chorzelowie.